No, siedzi, siedzi.
I proszę Państwa, kolejna ryba Wiesława.
Pierdolę, tu jak bije.
Szczęśliwa, zadowolona mina. O, jest piękny węgorz.
Najważniejszy moment, kurwa, przegapił.
Proszę.
Ale kurwa, jego mać piękniutki. Podbierak?
Nie.
Nie.
Żeby nie spadł. Piękny.
Weź pan ten kija.
I chuj, kombinerki. Kombinerki.
Piękne, kurwa.
Ale ładnie, nie tego.
Piękna sztuka.
Z
Ładnie, od razu kurwa ten, zaciąłem go i ma tylko w pysku, nie?
Ale bydle.
pysku ma, no, ładnie.
Ładny chujec, kurwa.
Dobra, ja ci go potrzymam.
No.
Tego kurwa. Czy z tym idziesz?
Nie, to trzeba go wyjść, bo na ten, bo on mi wypierdoli zaraz.
Idziesz z tym. Do piachu, kurwa.
Kurwa, on to ma szczęście.